No nie może być kolejnego odcinka bez kawusi z Maka. Aczkolwiek mam jeszcze jedną paczkę z paczkomatu do odbioru i jadę w miejsce, gdzie będziemy nagrywali kolejny odcinek, a w nim przedstawię Wam kolejną aplikację do BMW. Tym razem już to będzie aplikacja do diagnostyki, a jaka to będzie, to za chwilę się dowiecie. Cześć, witam Was jeszcze raz na kanale. <laughs> Tak wiem, już mieliśmy mały wstępik na podjeździe do Mac po kawę. Tak jak wspomniałem wtedy, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam aplikację do diagnostyki BMW. Jest to aplikacja typowo na Androida, tak więc ja wsiadam do auta i zaczynamy. No, siedzimy już w aucie. Na poprzednim filmie pokazywałem Wam aplikację do kodowań w BMW. Tym razem będzie to aplikacja BimmerLink. Jest to aplikacja do diagnostyki BMW. I tak samo jak w tamtym przypadku potrzebować będziemy kabla ENET. Ja mam tutaj swój kabelek już z kartą sieciową. Ale zanim przejdziemy do omówienia aplikacji, do mnie przyszła paczucha z Autogamy. Jak mówiłem, tutaj coś, co ludzie polecali, żeby włożyć tam do tej lampy, do tej zaparowanej lampy. Więc ja postaram się to jakoś teraz tutaj się dostać do tej paczki. Co my tutaj mamy? Znalazłem na Allegro, w sumie też na forum ludzie pisali, żeby spróbować włożyć do reflektora taki woreczek, który pochłania wilgoć. A więc co, no może przetestujemy ten sposób. Coś mi tu spadło od aparatu zawleczkę. Dobra, to ja to zabieram pod maskę. Nie będę targał kamery, tylko wezmę już was, bo nagram to z telefonu, jak to tam wygląda, jak to włożę. A więc podnoszę maskę i idę do auta. No dobra, to co, bierzemy ten woreczek. No lampa wygląda tragicznie, no. Będzie trzeba ją oddać do regeneracji, ale na chwilę obecną nie mam takiej możliwości. Otworzymy sobie pod maską, jak to tam wygląda. Teraz gdzie by to otworzyć? Może spróbujemy to otworzyć. Open. No. <laughs> O kurwa, aż ktoś tutaj włożył taki woreczek. Trochę większy niż ten mój.
Zobaczymy, jak to tam wygląda od wewnątrz. Nie wiem, czy ta lampa jest gdzieś tam pęknięta, czy jak to wygląda. No dobra. <laughs> To włóżmy ten woreczek sobie tutaj. Może go tam wcisnę bliżej tego reflektora. Tam od spodu nic nie widać. No ale widzicie, lampa jest tragicznie zaparowana. No dobra, ja to zamykam i wracamy do aplikacji. No dobra, więc jesteśmy teraz z powrotem w aucie. Ja tutaj sobie uruchomię jeszcze tylko nagrywanie ekranu z telefonu, żebyście mogli widzieć to, co ja widzę. Nie wiem, czy wspomniałem, jaką aplikację dzisiaj będziemy omawiali. To aplikacja Bimmer-tool. Może trochę z tym omawianiem za dużo powiedziane, aczkolwiek zobaczymy sobie, jak ona wygląda, jakie funkcje posiada. Dobra, włączamy rejestr ekranu. Zacznijmy nagrywać. I okej, mamy wrzucone już nagrywanie ekranu z telefonu. Ja już sobie wcześniej podpiąłem kabelek OBD do złącza w samochodzie. Pozostało mi podpiąć drugą część tutaj do telefonu. Tutaj gdzieś w opisie filmu Wam pozostawię linki, skąd można dostać ten kabel Ethernet oraz takie karty sieciowe. U mnie to działa na telefonie Samsung Note 10 Plus bodajże. No dobra, więc tak. Odpalamy zapłon. Może wyłączę klimę, żeby mi akumulatora za bardzo to nie chlało. I uruchamiamy aplikację. Kabel już jest wpięty w telefon oraz złącze OBD w samochodzie. No i teraz aplikacja się łączy z samochodem. Przy pierwszym połączeniu możliwe, że będziecie musieli zrobić konfigurację tej aplikacji, czyli wejść po prostu tutaj w te trzy kropki, ustawienia, przepraszam, te trzy kropki, połączenie i wybrać Wi-Fi ENET. I połącz przy starcie, ok, niech tak będzie. No i tutaj sobie już sam aplikacja wybrała, jaki model samochodu. Dajmy na wykryj automatycznie silnik, ok. Dobra, telefon zabzyczał. Przypuszczam, że pewnie sobie wybrało. No i co my tutaj mamy? Jakaś jest, ok, to jest od połączeń. Zaczynając po prostu od pierwszej opcji, Live Data. W Live Dacie mamy tak, informację odnośnie akumulatora, jego napięcie, temperatura, przypuszczam, płynu chłodniczego, masa powietrza, doładowanie bank 1, temperatura spalin, temperatura powietrza otoczenia 9 stopni. No, auto mi pokazuje tutaj temperatura powietrza w dolocie.
41 stopni. No stałem trochę tutaj na odpalonym silniku, więc ten dolot nie miał jak się ochłodzić. Samochód ma też zainstalowany intercooler od FMK. Dodatkowo dodawałem jeszcze charge pipe'a. No i ten taki stożek, co pewnie widzieliście na poprzednim filmie. Dobra, kontynuując. Wejdźmy sobie w prawo, odczyt lambda 1.16. Może odpalimy auto po prostu, to nam zaczną pokazywać się wartości. Nie wiem, tak, masa powietrza, widzicie, to wszystko nam tutaj pokazuje. Lambda. Ciśnienie paliwa niskie, moment obrotowy w newtonometrach podany. I tu mamy chyba tyle, aczkolwiek zobaczmy, bo są jeszcze jakieś opcje, tu mamy interwał skupiamy do schowka, jakieś ustawienia. A, możemy, widzicie, pododawać sobie tutaj jeszcze opcje. O kurde, ale tego jest sporo. Zobaczmy, prąd akumulatora, prąd alternatora, temperaturę oleju, ciśnienie oleju, oczekiwane doładowanie, ciśnienie paliwa niskie, a to już było akurat. Sporo opcji też jest, widzę, niedostępnych. Kąty wtrysku, poziom paliwa, zobaczmy poziom oleju. Pedał przyspieszenia, moment obrotowy, licznik czasu pracy, pozycja przepustnicy. Ok. A no i trochę nam się tutaj powiększyła lista. I tak to wygląda. Turbo wysterowanie po dodaniu gazu wskakiwało na 100%, poziom paliwa 71 litrów. No może tak być. Poziom oleju 74,7, ale nie wiem czego. Pedał przyspieszenia. Ok, i niżej mamy pozycja przepustnicy 4%. Dobra, a tutaj też możemy coś dodać jeszcze. Aha, czyli to są te same opcje, możemy po prostu sobie je rozdzielić tutaj na takie karty. No dobra, co mamy dalej? Mamy kody usterek. Sprawdźmy sobie, zaznaczmy wszystkie. Dajmy na odczyt. A tu kawusi w międzyczasie. No tutaj jestem pewien, że będą jakieś błędy, bo raz, że dokładałem CarPlaya do radia i po tym zabiegu pokazują się jakieś tam błędy w systemie Błędy od klapki w wydechu, bo została rozłączona, został bezpiecznik wyjęty, klapka cały czas otwarta. No i jest problem z systemem keyless, nie działa. O ile zapalanie samochodu działa, tak, bo to nie ma nigdzie stacyjki w nim, o tyle na przykład złapanie za klamkę czy dotknięcie klamki nie powoduje otwarcia czy zamknięcia samochodu. Trochę denerwujące, ale z drugiej uwagi też trudniejsze wydaje się auto wtedy do zarąbania. <laughs> No i dalej się tutaj ładują nam te błędy. Ciekawe, czy pokażę coś. No i mam, tak jak mówiłem, odnośnie motora, exhaust clamp, actuator, single line short, to jest właśnie to, co mówiłem, że ta klapka w wydechu jest odcięta. Aczkolwiek ten błąd power management, current violation, tego nie było wcześniej, nie wiem, co to jest. Zaraz usuniemy te błędy. Diagnostykacji to jest nie tylko NBT. Są te właśnie błędy, o których Wam mówiłem po podłączeniu tej CarPlaya. No i kilka błędów FEM. Brak odpowiedzi, brak odpowiedzi. Dobra, kasuj wszystkie. Te błędy nam się właśnie teraz usuwają. Nieprawidłowa odpowiedź z ECU. Aczkolwiek może być to problem. Dobra, zgaśmy samochód. Zróbmy jeszcze raz odczyt. Zapłon jest cały czas włączony. Być może to, że silnik był odpalony, po prostu nie może skasować błędów z ECU. Jak widzicie, pojawił się tylko jeden błąd w samym silniku. Spróbujmy jeszcze raz skasować, czyli ówcześnie skasowało te błędy. A czemu pokazał błąd na tym aplikacja? Ciężko stwierdzić, może z tym samochodem ona nie współgra zbyt dobrze odnośnie odczytywania błędów. Bo ja też osobiście używam innej aplikacji do sprawdzania, czy tam coś nowego się pokazało. Gdzie było? Ok, czy usunęło. Dobra, co mamy dalej? Mamy DPF NOx, funkcja niedostępna do wybranego silnika. A wybrało w ogóle silnik? Sprawdźmy jeszcze raz, nie ma. Nie wiem, czy wybrało, czy nie, zobaczmy. Nie ma. Wtryskiwacze. Co my tutaj mamy? Temperatura chłodnicy 80 stopni, wtryskiwacze. Aha, są te czasy. A zobaczmy, odpalmy sobie. No i tak to wygląda. Czy jest to poprawne? Może ktoś mądrzejszy musiałby na to zerknąć. Aczkolwiek można sprawdzić sobie właśnie czasy tych wtryskiwaczy. Aktualne oczekiwania, co my tu mamy. A jeszcze wtryskiwacze. Tu coś można dodać. Czyli to, co było poprzednio. Dobra, aktualne oczekiwane obroty silnika, temperatura chłodzenia 83 stopnie już. Doładowanie. Aha, i tutaj również te same opcje co w poprzednim. Akumulator.
Pojemność, stopień naładowania 62%. No stałem trochę tutaj jakby na zgaszonym silniku. Stan zdrowia 100%. Prąd akumulatora, prąd alternatora. No, czyli wyglądałoby, że to jest w miarę ok. Funkcje serwisowe. Mamy tutaj ostrzeżenie, że nierozważne korzystanie z funkcji serwisowych może spowodować nieprawidłowe działanie lub uszkodzenia podzespołów pojazdu. Rozumiem i akceptujemy. I mamy tutaj takie opcje jak właśnie motor, skrzynia biegów, hamulce, kontrola trakcji, elektryczny hamulec postojowy, moduł połączeń, katalizator, skrzynka rozdzielcza, licznik, zegary. No co, sprawdźmy sobie, co my tutaj możemy zrobić. Aha, czyli można zrobić reset adaptacji skrzyni biegów, reset funkcji uczenia się skrzyni biegów, live data, temperatura oleju w skrzyni. Dobra, tamtych opcji nie będziemy dotykać. Zobaczmy w motorze, co mamy. Aczkolwiek motoru widzę, że jest nierozpoznany. To jest 3-litrowa benzyna, ten silnik M55. Co możemy zrobić? Mamy tak, reset serwisu oleju, olej silnikowy. To był akurat świeżo wymieniany i rejestracja nowego akumulatora. Dobra, mamy dalej hamulce, kontrola trakcji. Zobaczę tylko, czy kamera nie pada. Nie, jeszcze jest trochę. Co mamy tak, reset serwisu, okładziny hamulcowe przód, reset serwisu, okładziny hamulcowe tył. Hamulce przód tył były zmieniane. Ciekaw jestem, czy majster mi to zmienił tutaj również w komputerze. Dalej mamy elektryczny hamulec postojowy. Tak, tryb montażu, cofnij hamulec parkingowy. Czyli przypuszczam, że gdyby przestał na pewnie przycisk tutaj działać, to możemy sobie go cofnąć, aczkolwiek nie jestem w 100% pewien. Wróćmy, mamy teraz moduł połączeń. Ta panorama się kurczę przydaje, bo mogę sobie palić fajkę normalnie w samochodzie, nie nadymić zbytnio, a wleci tak przez górę. Gdzieś zwykłych papierosów nie palę, chociaż na to tak się przerzuciłem całkiem niedawno. Ale jak paliłem tylko fajki, to jakoś w tym samochodzie akurat szkoda mi było. Nie to co w Passacie. <laughs> Passat zajebisty. Dobra, zobaczmy. Ciekawe, czy w ogóle się połączy tutaj z tym. Gdzieś jest nierozpoznane. Katalizator. No, kata tutaj nie ma. Znaczy jest katalizator, tak, bo zrobiłem downpipe'a, który początkowo był bez katalizatora, a później dodaliśmy katalizator do auta. Ja może jak się uda, gdzieś to wam tutaj zdjęcie wstawię, jak to tam mniej więcej wygląda. Ale jest kat. I dało to dużo, bo usunęło takie szumy z wydechu. No i tak nie wali benzyną. No i mamy tutaj również nierozpoznane. Skrzynka rozdzielcza. Sobie sprawdźmy. LMV kalibracja, czyli kalibracja skrzynki rozdzielczej. Nie będę tutaj nic tam klikał. Nie wiem, do czego dokładnie to służy.
Trzeba byłoby znaleźć jakąś dokumentację techniczną. Jak mi się uda, to Wam wrzucę gdzieś link w opisie pod filmem. Na tę chwilę tylko po prostu sobie sprawdzamy opcje, co tam można porobić. No i teraz wybieramy zegar, licznik. Mamy tak, reset serwisu, kontrola pojazdu, reset serwisu płyn hamulcowy, reset serwisu badanie techniczne, ustaw datę i czas. Data i czas jest chyba dobrze ustawiona. Nie ma potrzeby tutaj zmiany. No i to by było chyba na tyle w funkcjach serwisowych. Też lubicie kawę z maka? Uważam, że chyba jedna z najlepszych kaw. No i ostatnia opcja to jest 0-100. Tutaj mamy, <laughs> możemy sobie sprawdzić czasy 0, 100, 140, 100, 140, 140, 180. W jakim czasie nam się rozpędzi samochód. Może zrobimy taki test, bo mam gdzieś Dragiego. Możemy sprawdzić sobie dokładność pomiarów między Dragim, który działa jakby na podstawie GPS, a na podstawie tej aplikacji tutaj z Bimmer Link, czy Bimmer-tool. No i to by były chyba wszystkie funkcje, jakie są w tej aplikacji. Nie ma ich zbyt dużo. Czy aplikacja jest warta zakupu, to musicie sobie sami stwierdzić. Pamiętam, czy ona była płatna, czy niepłatna. Postaram się poszukać gdzieś tam w historii zakupów w Google Play, czy była darmowa, czy zapłaciłem, a jeśli zapłaciłem, to ile. Ja Wam dziękuję ślicznie za uwagę. Jeśli ten film Ci się spodobał, pozostaw łapkę do góry. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i do zobaczenia w następnym. Cześć.